Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku One in the Chamber i dzisiaj jest ze mną Gadrin, z którym w sumie nagrywałem. Siema, Gadrin.
Witam cię.
Kurde, po wielu próbach w końcu udało nam się wejść, masakra, nagrywamy to o 8:30 wieczorem i tak dużo ludzi próbuje tutaj wejść, że masakra po prostu, ale jakoś nam się udało. Jesteśmy na mapie Wild West, także spoko. O, ktoś pyta, czy PL. My jesteśmy PL, ale dobra.
Nie, my jesteśmy Pol w sumie, wiesz?
P, P, no, ale no, tak.
Teoretycznie. No.
O lol, skrzynki można otwierać, nawet nie wiedziałem. Dobra.
Co? Ale jest coś w środku?
No tam była skrzynka, nie, pusta.
No to w dupie. Dobra, człowieku.
Dawno w sumie nie grałem w One in the Chamber, a ty, Gadrin?
Właśnie jest! Pierwszy kill!
Fuck! Ja nie, dobra, ale zaraz zostanie z miecza koleś.
Fuck, fuck, fuck! Prawie, prawie mnie...
Wow.
Nie! Jakie cudem miał dwie strzały?
Nie, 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 nie! Bicie się, bicie się!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Aj, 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 aj.
Ej, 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 sojusz?
Tak, no, okej, spoko.
No, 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 dobra, gdzie jesteś?
Nie wiem, stary.
<laughs> Gdzie jesteś? Już mam celownik na głowie swojej.
Wow!
I!
Dobra, trafiłem.
Fuck! Jakie pudło! Nie, ale to jest kurczę zwalone, nie? Pudło i z mieczem musisz lecieć, gdzie koleś ma trzy strzały.
Dobra. Okej, no, masakra, jak ktoś ma tak dużo strzał. Dobra, ile masz zabić? Wow, dostał, pięknie.
Jedno.
Jestem drugi, cztery zabicia.
<laughs> No bo tyś, no bo, no ale... Nie, nie.
Ale dostał, ale dostał.
Jest, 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 zabiję go! Zabiję go! Sitr0x, nie zabiłem go!
Kolejny, pięknie.
Fuck, ej, to ty mnie zabiłeś chyba.
Chyba nie, wiesz, jakiś inny skin był.
Akurat jak zginąłem, powiedziałeś...
Dobra, uważaj, uważaj. Nie wiem, walczę z kimś.
<laughs> Uważaj, uważaj, okej, widzę, uważam. <laughs> Uważam, Sitr0x.
<laughs> Dobra, okej, zabiłem kolejnego, jestem drugi, muszę to wygrać, stary, nie ma opcji.
<laughs> Ej, fuck, zostały mi trzy życia. Lol, what?
What the fuck? Serio? Tak mało? Ja mam 5 jeszcze.
Dobra, Sitr0x.
Czekaj, bo tu jest koleś AFK chyba.
Co? To... Ile teraz zginąłeś?
Dobra, trafiłem go. A, no nie wiem, jeden. Chyba jeden.
<laughs> Lol.
Okej, 8 zabić.
No, raczej jeden, jak. Masz chyba na początku 6 żyć, nie? Jest, jest, padnie!
No, chyba tak.
Jest! Jest, jest, jest!
Nie trafiłem go.
Mam jedną strzałę. Szybko muszę ją wykorzystać, nie mogę jej zmarnować.
Okej.
No!
Dobra. Ja walczę z gościem na miecze i chyba to wygram ładnie.
Świetnie.
Wygrałem, okej.
Ej, wiesz, co jest wkurzające najbardziej?
No.
Jak ty celujesz, a ciebie ktoś od tyłu bierze w tym momencie.
Tak, no to masakra. Ale tak lubię zestrzeliwać innych. To jest fajne uczucie wtedy.
No, nie, to jest dwuznaczne, znaczy, dwuznaczne, no, to jest, kurczę, weź mi pomysł się wysłowić po polsku.
O, fuck. Dobra. <laughs> No to nie działa w dwie strony, nie? Z jednej strony jest lipa, ale...
To jest miecz z dwoma ostrzami, że tak to się mówi.
<laughs> Aha, no super.
No, no co, no, przynajmniej lepsze to niż, nie wiem, jakiś, niż, dzięki, niż suchar jakiś.
No tak, dobra. Niż twój wynik na tej arenie. <laughs> Okej, dobra, pięknie. Jestem kurde trzeci, no. Fuck, ty.
Ej, jak biegasz, to biegaj zygzapem takim.
Zygzapem, dobra, będę biegał zygzapem.
Zygzakiem, <laughs> zygzakiem.
A!
<laughs> Warmont śmierdzi, zabiłem go.
Chyba padam, chyba padam. Dobra, o fuck.
Zabiłem Warmonta, ha, ha, ha.
Ile masz jeszcze żyć? Ile masz jeszcze żyć?
Jest jedno.
Kurde, stary, ja... Oj, to brakuje mi trzech zabić, nie ma opcji, że dam radę.
40 sekund.
Jest! Patrz, mam 5 zabić, mam 5 zabić, mam 5 zabić, a 11, fuck.
Proszę cię, Gadrin, ja mam dwa razy tyle.
<laughs> Jaki ty... Skąd ty masz tyle zabić, gnoju?
Nie wiem, stary, ale jest jeszcze lepszy, zobacz. Koleś ma 14, no.
No ale, no bo to...
What the fuck?
Nie!
Ale dobry ziomek jest chyba.
Jest, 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 jest! Jest! Padaj śmieciu!
What?
Padaj szmato!
Nie! Proszę nie! Gadrin, błagam, sojusz tył! Plecy masz! Gadrin!
Nie! Pomóż!
No mówiłem, żebyś mnie nie klepał, no.
Nie! <laughs> Nie! Ale no to nie moja wina, to nie ja ci kazałem zginąć. Co?
Jaka paruwa!
No ale...
Ale...
Nie biłem cię!
I zginąłem i ja i ty.
Biłem tamtego kolesia! No bo śmierdzisz, ale ja już nie żyję, ja teraz będę ciebie naspektować.
No dobra, okej, ja mam 3 sekundy.
Będę ci dopingować.
A, nie dam rady.
3 sekundy i...
Kurde.
Wow, ale trafiłeś drzewo.
O.
Drzewo zabiłeś.
No, bo już to 1 na 8. Dobra, wiesz co, spróbujmy jeszcze na dziewiątkę. Nie sądzę, żeby mi się udało, ale jeżeli się uda, to będzie spoko.
Tak, szybciutko. Jak się uda. Właśnie. I dupa!
I dupa, oczywiście, także tak to działa.
<laughs> Że tak to powiem.
Ja się napiję teraz mojego rozkosznego picia, zapewne wiecie, co to jest, jak tak napiszcie w komentarzu. No i widzimy się na jakiejś kolejnej arenie.
Okej, powróciliśmy na arenę, tym razem jest to arena o nazwie...
Portal.
Dokładnie, jesteśmy na portalu, czyli klasyczna arena, która jest wewnątrz.
Dokładnie. Zobaczymy. Wiesz co, to chyba była pierwsza arena, na której grałem w ogóle. Nie wiem jak u ciebie.
Wiesz co, mi się wydaje, że na pierwsza arena, na której ja gram, to było Autumn, ale nie jestem pewien, wiesz?
Ła!
Znaczy, Autumn najbardziej najbardziej mam sentyment z tą minigrą.
Okej, okej, rozumiem.
Nie wiem czemu.
Właśnie walczę z typem jakimś.
A ja właśnie prawie zabiłem typa, ale nie zabiłem.
A! Jest, zabiłem go. Okej, tutaj się często respią, więc warto tam się kręcić w tych okolicach.
<laughs> Warto kampić przy respie.
No nie chciałem tego mówić wprost, nie?
<laughs> Przyzwyczajenia z CS-a.
Ale...
<laughs>
No, żeby zrespawić. Mój, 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 mój!
Dokładnie.
Padnę, ale będzie mój.
Na tym, na The Rats, no nie?
Aj, jednak nie. No, dokładnie. Rac, która to była?
O, człowiek.
A!
No tacy z takimi małymi się ludzikami.
A, wiem, no. Nie, to... Nie wiem, czy to była. Okej, zabiłem typa.
To była Rac. To była Rac, pamiętam. Kurczę, ile ich tu...
Okej.
Jest.
Wow! Padłem, dobra.
Fuck. Dobra. I mam 5 żyć ciągle jakby co, nie? I zabicia mam 2 już.
Okej. Ja jestem pierwszy w tabeli, jestem pierwszy w tabeli, Gadrin.
Lol, 2 zabicia skąd? Co? Jakaś Nie! Nie!
A!
Spadłem!
Debil, już mogłeś dać mi się zabić.
Spadłem!
<laughs> A nie skakać na dół.
Spadłem z platformy. Spadłem z platformy.
Dobra, zabiłem typa, ładnie, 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 ładnie.
A widziałeś mnie?
Widziałem, jak lecisz. Elo.
<laughs> No. Dlaczego ty mnie zawsze zabijasz, jak cię spotkam? No.
Stary, cicho, bo mam pasę dobrą. Mam zarąbistą pasę, triple kill.
Fuck!
Łapką go biłem.
Łapka w górę.
Oj, zabili mnie, kurde. Mam 9 zabić, dobrze jest.
Czekaj, pomszczę cię, pomszczę. Zabiję tego kogoś, cię zabił. Zabiję, nie, on ma łuk. Nie trafił mnie.
Dobra, dostał, pięknie.
Fuck.
A, ja zabiłem go, ale on też mnie zabił. Nieważne, dobra, jest dobrze, mam dwa życia jeszcze.
Ja uciekam, nie chcę być zabitym.
Okej, ile masz żyć, Gadrin?
No, czekaj, bo padłem. <laughs> Zaraz powiem 2.
Szmata! Znaczy Sitr0x. <laughs>
O! Uważaj, tam jest typek! Dawaj do tego typa za tobą, za tobą, za tobą jest typ.
Okej, okej.
Dawaj go, dawaj go, ciśniemy. Dobra, ciśniemy go i rozdzielamy się.
Okej.
Okej, rozdzielamy się. Bo mnie nie zabij, szmato.
Ja, wiesz, że dostałem fraga.
Wiem właśnie. <laughs> Fuck.
<laughs> Fuck, padłem.
No brawo.
Jedno życie mam.
Okej, ja mam dwa jeszcze.
Jedno ostatnie życie.
Ale doganiają mnie powoli. Kurde, padłem! Nie! Ostatnie życie.
A! A! Tak fajnie krzyczysz, weź tak, weź tak.
Ostatnie życie.
A!
Nie, nie.
<laughs>
Takie udawane nie będzie takie fajne, wiesz, to musi być takie naturalne.
Tak, bo od razu robisz to naturalnie, człowieku. Dobra, gdzie jesteś?
O fuck.
Padłeś czy nie?
Nie. Ten.
Zabiłem dziewczynę! Zabiłem dziewczynę, nie wierzę, że...
Ale z ciebie szmata. A!
<laughs>
Nie!
Ej, ja mam jedno życie.
Nie! Masz plecy, Gadrin! Plecy masz!
Bij! Bij go!
Masz plecy!
No co za szmata! Miałem ostatnie życie, nie uratowałeś mnie, idioto!
Jest.
Czemu to zrobiłeś?
Ła! Strzelił? Strzelił chyba. Okej, muszę go zabić, żeby wygrać. Przegram to, przegram to, przegrałem to, przegrałem to!
Ej, został tylko... Wiesz, że...
Fuck!
Ale wiesz, że zostaliśmy tylko... Został tylko jeden gracz teraz.
No widzę, dobra, okej, ale myślę, że rundka całkiem spoko. Który ty byłeś? <laughs> Trzeci od końca.
<laughs>
Boże, Gadrin.
Ale Sitr0x, no nie mów, no, że wcześniej mi dobrze nie, lepiej nie szło.
O, fuck.
No powiedz, no, żeby nie było takiej siary ze mnie.
Nie, nie, nie szło ci lepiej, nie szło ci.
No, szedło.
Dobra, 2 sekundy. Szedło ci lepiej, no szedło.
<laughs>
<laughs> Okej, ziomale, także widzimy się za chwilę na ostatniej, myślę, już arenie. Okej, tak więc udało nam się wejść na kolejną arenę, tym razem mapa Autumn, także spoko. Wow, ktoś pisze siema.
Ej, Sitr0x coś napisał, siema Gadrin, on ciebie nie napisał!
A, to ty.
A! Jestem większym fanem niż ty, jestem większym fanem niż ty.
No nie.
A.
<laughs> Dokładnie, dobra. Lecimy Autumn, mapa Autumn, ziomale.
Dokładnie.
Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Teraz mam nadzieję, że uda mi się w końcu wygrać.
Jest, pierwszy kill już patrz, pierwszego fraga miałem.
A, pięknie, pierwszy frag. Zobacz, zobacz, zobacz. A, fuck, jesteś przede mną.
<laughs>
Bo to alfabetycznie.
Tak, na pewno. To jest od kolejności zabicia, kto pierwszy zabił.
What the fuck, ale zdupiłem to. To nie.
Jest, już mam trzy, co? <laughs> Już mam trzy, bo patrzyłam na pierwszą osobę. <laughs>
<laughs> 0, nie, 1. What the fuck.
Mam dwa.
Dobra, stary, kurde.
Trzy.
Muszę wyjść.
Cztery. Nie, nie mam czterech, jeden.
Co?
No mam cztery.
Jakim cudem? O nie.
<laughs> Pięć.
Padasz, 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 jest.
No co za szmatrox, no.
Jest.
Sitr0x, kurde.
Jest. A nie, to nie ja go zabiłem?
W ogóle wszyscy na ciebie mówią Sitr0x, nie?
Nie, nikt tak nie mówi, poza twoją ekipą.
Ta, ja, no. Dobra, cicho. Zabiłem cię tak poza tym przed chwilą, nie?
Właśnie widzę, kurde, jesteś pierwszy, ja jestem trzeci, fuck.
<laughs> 7 fragów, człowieku. I kto teraz rządzi, śmieciu?
No dalej ja.
No. Śmierdzisz.
Kurde. 7 fragów, no co za frajer. Jeszcze mam laga Minecrafta, nie!
Nie, padłem! Kurde, ej, zostało mi 3 życia.
Ja też, przez tego laga. W ogóle to jest prawdopodobnie ostatni albo przedostatni odcinek nagrywany na starym komputerze, bo jak pewnie wiecie, okej, bo jak pewnie wiecie, zaopatruję się w nowy, który już niedługo będzie tutaj stał obok mnie.
Wiesz...
No i zobaczymy, wtedy już mam nadzieję nie będzie takich problemów, nie?
Wydaje mi się, I Sitr0xowi się wydaje, że jego komputer będzie lepszy od mojego.
No tak mi się wydaje. Gadrinku, spójrz na tabelę, proszę ciebie.
No, patrzę.
Tak, patrzysz? To bardzo się cieszę.
No, zobacz, kto jest pierwszy. <laughs>
Cały czas pierwszy. Chyba już niedługo coś mi się tak wydaje.
No nie wiem.
Chodź tu.
<laughs> Jesteś pewien? <laughs>
No.
Tak?
Kurde. Mam 4 życia.
<laughs>
O, jest i biegniesz, man.
I fuck!
Fuck, laga miałem.
A ja nie.
Jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój. Ora, mora, mora. A!
Aaaa, <laughs> jest!
Dobra, spokojnie, jeszcze mam dużo czasu, minutę ponad.
Udało się! Jest, jest.
Dam radę.
No i co z tego, że masz minutę, skoro ja też jeszcze gram, nie?
Uważaj, typek. Ej, typek jest obok ciebie, uważaj, Gadrin, nie padnij, tylko proszę. Gadrin, uważaj, żebyś nie padł.
Okej. <laughs> Jest.
Uważaj, Gadrin. O fuck.
Ej, ja nie mam strzały.
Jestem ciota, ja też nie. A dobra, padasz.
<laughs> Nie, szmato, proszę, ej, czekaj, czekaj, sojusz, czekaj, no czekaj.
Dobra, uważaj plecy! Daj mi się zabić, dzięki.
No. <laughs> Co ty? Ja mam ostatnie życie.
Jest! <gasps> Jak ja typa trafiłem, nie wiem, cudem. What the fuck?
No i jesteś pierwszy.
Ojejka. A!
<laughs> Ten pisk.
Jezus Maria, nie trafiło we mnie. Jak to przegram, to jestem nowym. Wygrałem to, jest.
Ej, ludzie, przyznajcie, że Sitr0x po prostu piszczy niesamowicie, jak mała dziewczynka.
Ja pierdzielę, zamknij ryj, bo teraz mam ostrą jazdę tutaj. Wygram!
No.
Zabiję go! Zabiję go! Jest! Gadrin tabela. Proszę, zobacz na tabelę.
I tak cię wyprzedzę, i tak cię wyprzedzę, gnoju.
Nie, pewnie. Jasne, Gadrin.
No nie, padłem, padłem.
Szczególnie teraz. Jasne! Do 3 razy sztuka. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Pierwsza na nie udało mi się wygrać, na drugiej to samo. No i na trzeciej Sitr0x pokazał, co potrafi. 17 zabić, proszę państwa. Rączki w górę i klaszczemy. <laughs> Gadrin.
No, piszemy wszyscy, Sitr0x wygrał. A dlaczego? Czy musimy naprawdę tłumaczyć?
Wygrałem bardzo ładnie. Gadrin leszcz. Gadrin noob. Gadrin...
Sitr0x, Sitr0x, kurde.
Nie, nie, Gadrin masakra. Po prostu co ty sobą reprezentujesz, kolego?
Weź wyłącz Nodusa, kurde, śmierdzi. Tak, w ogóle, weź Sitr0x.
Masakra. Dobra, nieważne. Ziomale, Gadrin tutaj widzę, musi jeszcze potrenować. Zapewne teraz będzie siedział po nocach i tutaj grał, żeby być tylko lepszy ode mnie.
Tak, <laughs> dokładnie. Żeby mnie wspomóc, możecie mnie zasubskrybować na moim kanale.
<laughs> O, właśnie, zasubskrybujcie Gadrina, żeby dodać mu otuchy, żeby miał dla kogo trenować, wiecie, o co chodzi, także...
Jeżeli jest jakaś osoba na moim kanale, która nie wie, kto to Sitr0x, tego nie subskrybuje, to nie zachęcam.
Dokładnie.
<laughs>
Nie, nie potrzeba mi. Nie subskrybujcie, bo i tak jestem lepszy od Gadrina. Lepiej dodajcie...
No, dokładnie, dokładnie.
Kliknij...
O cóż, dajcie, klik, macie tak, dwa przyciski.
Lepiej u Gadrina kliknąć. Lepiej kliknąć 2 razy w subskrybuj u Gadrina.
Czekaj, czekaj, czekaj. Cicho, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Macie dwa przyciski naciśnięcia. Unsub Sitr0xa i sub Gadrina.
Nie, ej, nie, ej,
Tak, dokładnie.
Wytnę to, dobra, <laughs> ziomale, także dziękujemy wam bardzo za uwagę.
<laughs>
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, łapka w górę, napiszcie w komentarzu, że Gadrin jest nobem i widzimy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się i pa pa!
Sitr0x. <laughs> Narka.